No, tak to jest. No właśnie, i co byś powiedział na temat liczebności sceników w Polsce, w Rzeczypospolitej Polsce?
Ja uważam, jeśli mogę mieć...
Radziu,
Zamknij mordę, bo się teraz wypowiadam, wywiad jest. E...
pierdalaj.
No, no powiedz, powiedz.
E, chciałbym przywołać do porządku tego nieuprzejmego pana, który wchodzi mi w słowo. I jedyny mikrofon, jaki kiedykolwiek miał przy ustach, to pała swojego ojca, ale o tym, o tym pewnie w innym odcinku się dowiecie. Chciałbym powiedzieć, że Scenic to jest auto solidne, firmowe, e, nadaje się do przerabiania dupeczek, do robienia gangbangów i wydaje mi się, że wszystko, co dobre w motoryzacji, jest zawarte w Sceniku. Widzimy je co drugi, co drugie auto, jakie mijamy, to jest e, Scenic.
Scenik.
E, I wcale się nie dziwimy, wcale, wcale nie ma tutaj nic, co by mogło kogokolwiek zgorszyć.
No dokładnie.
Scenic to jest firma, marka auta premium i tego się trzymajmy, Scenic.
Dokładnie. Dokładnie. Gdzie w prawo, w lewo?
W prawo, w prawo.
Ja ostatnio przed chwilą widziałem cztery pod rząd, a teraz już piątego.
Piątego.
<laughs> Tak. Wtedy, wtedy co staliśmy, tak? A, a ty to rozmawiałem z tobą. No.
Sceniki.
Sceniki, no.
Sceniki. A i dup...
Więc tak, tu mamy jeden scenik. I za skrzyżowaniem następne sceniki stoją.
Szczerze, szczerze, licz sceniki.
Szczerze, jeden przedłuża.
No tak szczerze, szczerze.
Szanowni
Szczerze.
Ja miałem przed chwilą cztery pod rząd.
Państwo.
Cztery pod rząd stary na jednej ulicy, a wcześniej w jednej miejscowości miałem na chyba odcinku stu metrów chyba też cztery.
Cztery pod... No, a my na skrzyżowaniach dwóch mieliśmy po trzy.
No.
Razem sześć na dwóch skrzyżowaniach.
A zaparkowane się liczą?
Szanowni Państwo. Tak, wszystkie, po prostu sceniki. Wszystko, wszystkiego, każdego scenika, jakiego widzisz, natężenie.
Wszystkie. Liczysz.
Stary, my w Sieradzu jak byliśmy, e, skręcaliśmy w lewo, kurwa, i nie mogliśmy wyjechać, to na cztery pięć aut, które przejechały, trzy to były sceniki.
Liczysz <laughs> Dokładnie. To jest...
I teraz jedziemy i cały czas.
Tą ulicą, którą jedziemy, mieliśmy już trzy. Zaraz się kurwa okaże, że następny tam stoi.
Czy to jest scenik? Nie.
Jak to nie?
Tak, to jest scenik.
Jest, jest.
Oczywiście, że to jest scenik. Ja pierdolę.
Oczywiście.
Nie, to jest niemożliwe. To jest kurwa niemożliwe. To jest paranoja scenika jakiegoś.
To jest niemożliwe. To jest, to jest niesamowite po prostu.
Ludzie, ratujcie, kurwa.
No.
Jest ich od chuja.
Ja, ja jestem przekonany, że zaraz jak skręcimy w lewo, pojawi się naszym oczom kolejny scenik.
<laughs> No. Dokładnie.
Ponad ogniem Moskwo, pochyl się i rozpuść oszronione włosy swe, bo płonie Paryż.
Bo płonie Londyn, bo płonie Madryt.
Rysuję kręgi coraz bliżej, tak, ty jesteś Moskwą.
Tararara.
Jestem Paryżem.
Tararara.
Kurwa, pa- przepraszam, zaraz nagramy lepszą, ale...
Zaraz. Nie możesz przegrać. Jesteś większy.
Przegram, kurwa, bo on, on ćwiczy, a ja piję wódę.
Pijaku jest więcej siły.
Dobra.
Ty, ale łychy nie rób ty.
No.
Ty nie rób pychy.
No dobra.
Dajesz. Dajesz, dajesz.
Co ci się tak mapa ślizga?
Ej, zobacz, przechylasz, kurwa.
Możemy... Co ja przechylam? Ty teraz weź, kurwa, zło. Możemy na remis?
Nie, kurwa, bo muszę wygrać, bo... Kurwa mać, ja po to kurwa pompuję, żeby kurwa z takim...
Ale on go rozśmiesza, to jest fair.
Kciuk mi się wyślizguje, kurwa.
Ej, kurwa, za dużą łapę masz.
A ty jesteś, kurwa, za blisko siedzenia swojego. Zobacz, jak ja daleko.
O, zobacz, jak się zapiera.
No to kurwa ja się...
Zobacz, jak się zapiera.
Już mogę atakować?
Tak.
Poczekaj chwilę, trochę cię rozproszę, kurwa, zmęczę się.
<laughs> Ej, już ci bicek siada, widzę.
Nie, jeszcze go nie napiąłem.
<laughs> A, jasne.
Kurwa.
Dobry.
Remis.
Kurwa, zało założył te okulary, teraz się czuje si silnym.
Wnioskuję.
Kurwa.
No. Ja pierdolę. Chyba remis będzie.
No kurwa, już byśmy dostali na mistrzostwa, kurwa, remis, bo to trzydzieści sekund w jednym miejscu.
No. Remis.
Oddał. Uwaga. Poczujesz, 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 jak dużo dzieli cię od innych, od innych, od innych. Kiedy w kratkach zamkną całe zło, gdy zaświecą na niebiesko słońca, kiedy wreszcie ci przypomni ktoś, jak to było przed początkiem końca. Poczujesz, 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 jak dużo dzieli cię od innych, od innych, od innych.